Witajcie! Dzisiaj opowiem Wam o wartościach rytmicznych. Jest to grupa nut, która mówi nam o długości trwania dźwięku. Zaczniemy sobie od nuty najdłuższej. Wygląda w ten sposób, że malujemy takie położone jajo i nic więcej nie robimy. Ta nuta nazywa się cała nuta. Kolejna, podobna do tej. Spójrzcie. Znowu zaczynam tak samo jak całą nutę i domalowuję do niej laseczkę. Półnuta. Następna. Znowu zaczynam od położonego jajeczka, które muszę zamalować. Dokładnie. Laseczka. Ta wartość rytmiczna nazywa się ćwierćnuta. I powiemy sobie jeszcze o jednej nucie. Nie będziemy dzisiaj wymieniać wszystkich wartości rytmicznych. Powiemy sobie tylko tych najbardziej podstawowych, które ułatwią Ci wejście już w świat muzyki i rozpoczęcie gry na jakimś instrumencie, bądź w ogóle zapoznanie się z nutami. Będą to dwie ósemki. No mamy jedno jajeczko, drugie, ponieważ warto w tym momencie powiedzieć, że ósemki chodzą parami. Jedna laseczka, druga laseczka i belka. A co jeśli byśmy chcieli wykorzystać tylko jedną ósemkę? Jak myślicie, jest to możliwe? Oczywiście. Spójrzcie. Wygląda ona w ten sposób. I muszę domalować do niej chorągiewkę. To jest jedna z tych ósemek. Dobrze. Znamy już podstawowe wartości rytmiczne. Całą nutę, półnutę, ćwierćnutę, dwie ósemki oraz pojedynczą ósemkę. Teraz musimy sobie powiedzieć, co tak naprawdę różni te wartości rytmiczne. Na początku powiedziałam Wam, że wartości rytmiczne określają nam długość trwania dźwięku. Stąd teraz należałoby powiedzieć, która nuta jest długa, a która nuta jest krótka.
Zaczniemy sobie od całej nuty. Teraz tak, wyobraźcie sobie, że cała nuta to jest taka gruba nuta. W muzyce będziemy mówić, że ona jest po prostu długa i zajmuje bardzo dużo miejsca. Jak możemy sobie to wyobrazić? No spójrzcie w ten sposób. Namaluję Wam krzesła. Tyle krzeseł, ile ta nuta potrzebuje. Ja, czyli jak bardzo jest długa. Zobaczcie, mamy jedno krzesło, drugie, trzecie i czwarte. To jest tylko tak graficznie przedstawione, żeby łatwiej Wam było sobie to wyobrazić. Ale musicie wiedzieć, że w muzyce określamy ilość miar, ile ta nuta ma miar. Więc podpiszmy sobie. Pierwsza miara, druga, trzecia, czwarta. Całą nutę liczymy do czterech. I w tym miejscu na raz zapisujemy sobie nutę. Zawsze na pierwszej pozycji. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Przejdźmy teraz do kolejnej wartości rytmicznej, do półnuty. Malujemy półnutę. I znowu spróbujemy sobie to wyobrazić za pomocą tych krzesełek. Półnuta jest nutą krótszą od całej nuty. Potrzebne jej będzie jedno krzesło i drugie. Na pierwszej pozycji malujemy naszą półnutę i liczymy. Jeden, dwa. Półnuta ma dwie miary. Kolejna wartość rytmiczna, ćwierćnuta. Zobaczcie, zaczęłam od nuty najdłuższej, potem była krótsza, więc łatwo się domyślić, że ćwierćnuta jest kolejną, jeszcze krótszą nutą, zajmującą mniejszą przestrzeń. I ona zajmuje tylko jedną miarę, czyli maluje jedno krzesło.
Raz. I na tym krześle maluję nutę. I co nam jeszcze zostało? Zostały nam ósemki. No i teraz co my z tymi ósemkami zrobimy? Spójrzcie, mam już jedno krzesło. Wydawałoby się, że ósemki powinny być jeszcze krótsze. No i będą. Spójrzcie, jak ja to zapiszę. Dwie ósemki. I te dwie ósemki muszą zmieścić się na jednym krześle. Czyli będą zajmowały taką samą przestrzeń, taką samą ilość miar, co ćwierćnuta. Jedno krzesło, dwie nuty. No musimy, słuchajcie, wydzielić jakąś przestrzeń. Więc ja podzielę to krzesło na pół. I teraz na jednej połówce namaluję jedną nutę, a na drugiej drugą. I tą nutę znowu mamy raz, ale od razu w tym momencie Wam powiem, że kiedy pojawiają się dwie ósemki, żeby łatwiej nam było to liczyć, my dodajemy sobie literkę i, która nam wydzieli tą drugą nutę. Zapiszemy sobie raz i. No ale mówiłam Wam jeszcze o jednej ósemce. Jak to będzie wyglądać w tej kwestii? No zobaczcie. Znowu maluję tylko jedno krzesło. Podzielę je na dwie równe części. Po jednej stronie jedna ósemka, po drugiej stronie druga. I podpisujemy raz i. Odłożę flamastry. I teraz spróbujemy sobie te wartości rytmiczne wyklaskać z liczeniem. To jest bardzo ważne, żeby podczas wyklaskiwania tych nut liczyć. Wtedy od razu wiemy, jak dużą przestrzeń one zajmują. Zacznijmy sobie od całej nuty. Liczymy do czterech. Nuta jest na raz, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejna wartość rytmiczna, półnuta. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ćwierćnuta, tylko jedna miara. Raz, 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 raz. I ósemki. Raz i raz i raz i raz i. Podsumujmy.
Mamy tutaj zapisane wartości rytmiczne. Jest to grupa nut, która nam mówi o długości trwania dźwięku. Cała nuta najdłuższa, półnuta, kolejno ćwierćnuta i ósemki, do coraz krótszych nut. A po tej stronie macie bardzo wyraźnie rozpisane, do ilu każdą nutę należy policzyć. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości na temat wartości rytmicznych i po tej lekcji wszystko będzie jasne. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.